Scenariusz modlitwy z Psalmem 91. Wprowadzenie. Witaj, bracie i siostro. Niech pokój Pana będzie z tobą tej nocy. Dziś zapraszam cię, abyś połączył się ze mną w modlitwie, aby Boża ochrona objęła twoje życie. Niech Bóg cię błogosławi, strzeże cię, chroni cię, a Trójca Święta, Ojciec, Syn i Duch Święty będą z tobą w tym czasie modlitwy. Moment przygotowania. Zanim zaczniemy, jeśli to możliwe, przygotuj szklankę wody. Jeśli jesteś w domu, w pracy lub wracasz do domu, zrób to spokojnie. Nie martw się, jeśli nie możesz, ponieważ sama modlitwa ma moc, by cię błogosławić, uwolnić i przynieść ci zwycięstwo w życiu. Pamiętaj, jesteśmy w świętym czasie. O godzinie 18:00 moment modlitwy ma szczególną moc w świecie duchowym. Dlatego ten moment jest bardzo ważny. Czytanie Psalmu 91, pierwsza część. Teraz otwórz swoje serce i posłuchaj, co mówi Pan przez Psalm 91. Psalm 91 to jeden z najpotężniejszych psalmów w Biblii, który uwalnia ludzi od depresji, niepokoju, smutku, lęku, a nawet chorób. Przynosi 7 obietnic ochrony, które spełnią się, gdy będziesz modlić się z wiarą. Kto mieszka w ukryciu Najwyższego i nocuje w cieniu Wszechmogącego, mówi do Pana: moje schronienie i moja twierdza, Boże mój, w którym pokładam ufność. Bo On cię wybawi od sidła ptasznika i od zgubnej zarazy. Osłoni cię swoimi piórami, a pod Jego skrzydłami będziesz bezpieczny. Jego wierność będzie twoją tarczą i pancernym pancerzem. Nie będziesz się bać strachu nocnego ani strzały, która leci za dnia, ani zarazy, która chodzi w ciemności, ani śmierci, która niszczy o południu. Upadnie 1000 po twojej lewej stronie, a 10 000 po twojej prawej, ale ty nie zostaniesz dotknięty. Refleksja. Co mówi nam ten werset? Ukazuje, że tam, gdzie jest wiara i modlitwa, żadne zło nie ma mocy. Pan mówi: moja troska jest z tobą. Bez względu na to, co dzieje się wokół ciebie, Boża ochrona jest większa. Dlatego teraz napisz w komentarzach, jeśli to możliwe. Boża troska jest obecna w moim życiu. Zrób to z wiarą. Moment modlitwy, pierwsza modlitwa. Teraz pomódlmy się razem. Jeśli możesz, powtarzaj za mną z słowami swojego serca. Panie, w tym momencie oddaję moje życie, moją rodzinę i moje drogi w Twoje ręce. Niech Twoja troska, Panie, otoczy mnie teraz. Niech Ty mnie uwolnisz od wszelkiego zła, od trudności, od wszelkich więzów lęku, smutku, depresji i chorób. Niech Twoja pokój otoczy mnie. Amen.
Czytanie Psalmu 91, druga część. Tylko oczami swoimi będziesz patrzył i ujrzysz odpłatę dla bezbożnych, bo powiedziałeś: Pan jest moim schronieniem. Uczyniłeś Najwyższego swoją twierdzą. Żadne zło cię nie spotka. Żadna plaga nie zbliży się do twojego namiotu, bo On rozkaże swoim aniołom, aby cię strzegli na wszystkich twoich drogach. Będą cię podtrzymywać na swoich rękach, abyś nie natknął się na kamień. Podeszwiujesz lwa i aspida, podejmiesz stopami lwa i węża. Refleksja. Bóg obiecuje, że będzie z tobą w każdej sytuacji życia, prowadząc cię, chroniąc i uwalniając od zła. Ufaj temu mocy. Moment modlitwy, druga modlitwa. Panie, w tym momencie wołam o Twoje wybawienie. Ufamy Tobie. Strzeż mnie, chroń i przykryj swoją obecnością. Niech Twoi aniołowie będą ze mną. Niech żadna plaga mnie nie dotknie, a ja będę uwolniony od wszelkich trudności. W imię Jezusa. Amen. Czytanie Psalmu 91, trzecia część. Ponieważ ukochał mnie, wybawię go, osłonię go, bo poznał moje imię. Będzie mnie wzywał, a ja mu odpowiem. W jego utrapieniu będę z nim. Wybawię go i uwielbię. Nasycę go długim życiem i pokażę mu moje zbawienie. Ostateczna refleksja. Kiedy ufamy Panu i trzymamy się Go z miłością, On zobowiązuje się nas chronić i błogosławić swoim zbawieniem. Nic nie może oddzielić nas od Jego opieki. Moment modlitwy, trzecia modlitwa. Teraz powtarzaj za mną całym sercem. Panie, trzymam się Ciebie z miłością. Uwalniaj mnie od wszelkiego zła i prowadź mnie w bezpieczeństwie. Niech Ty mnie osłaniasz swoją ochroną i błogosławisz swoją zbawieniem. W imię Jezusa wierzę. Amen. Zakończenie. Niech Boże błogosławieństwo będzie z Tobą, z Twoim domem, z Twoją rodziną. Nie zapomnij podzielić się tą modlitwą z tymi, których kochasz, aby wszyscy mogli być objęci Bożym pokojem i ochroną. Modlitwa, którą złożyliśmy, połączona z naszą wiarą, przyniesie wyzwolenie, uzdrowienie i pokój wszędzie tam, gdzie dotrze. Spotykamy się ponownie o północy, by modlić się przez 7 minut w Bożej obecności. Życzę Ci błogosławionej nocy. Niech Bóg Cię błogosławi. Scenariusz modlitwy z Psalmem 91. Wprowadzenie. Witaj, bracie i siostro. Niech pokój Pana będzie z Tobą tej nocy. Dziś zapraszam Cię, abyś połączył się ze mną w modlitwie, aby Boża ochrona objęła Twoje życie. Niech Bóg Cię błogosławi, strzeże Cię, chroni Cię, a Trójca Święta, Ojciec, Syn i Duch Święty będą z Tobą w tym czasie modlitwy.
Moment przygotowania. Zanim zaczniemy, jeśli to możliwe, przygotuj szklankę wody. Jeśli jesteś w domu, w pracy lub wracasz do domu, zrób to spokojnie. Nie martw się, jeśli nie możesz, ponieważ sama modlitwa ma moc, by cię błogosławić, uwolnić i przynieść ci zwycięstwo w życiu. Pamiętaj, jesteśmy w świętym czasie. O godzinie 18:00 moment modlitwy ma szczególną moc w świecie duchowym. Dlatego ten moment jest bardzo ważny. Czytanie Psalmu 91, pierwsza część. Teraz otwórz swoje serce i posłuchaj, co mówi Pan przez Psalm 91. Psalm 91 to jeden z najpotężniejszych psalmów w Biblii, który uwalnia ludzi od depresji, niepokoju, smutku, lęku, a nawet chorób. Przynosi 7 obietnic ochrony, które spełnią się, gdy będziesz modlić się z wiarą. Kto mieszka w ukryciu Najwyższego i nocuje w cieniu Wszechmogącego, mówi do Pana: moje schronienie i moja twierdza, Boże mój, w którym pokładam ufność. Bo On cię wybawi od sidła ptasznika i od zgubnej zarazy. Osłoni cię swoimi piórami, a pod Jego skrzydłami będziesz bezpieczny. Jego wierność będzie twoją tarczą i pancernym pancerzem. Nie będziesz się bać strachu nocnego, ani strzały, która leci za dnia, ani zarazy, która chodzi w ciemności, ani śmierci, która niszczy o południu. Upadnie 1000 po twojej lewej stronie, a 10 000 po twojej prawej, ale ty nie zostaniesz dotknięty. Refleksja. Co mówi nam ten werset? Ukazuje, że tam, gdzie jest wiara i modlitwa, żadne zło nie ma mocy. Pan mówi: moja troska jest z tobą. Bez względu na to, co dzieje się wokół ciebie, Boża ochrona jest większa. Dlatego teraz napisz w komentarzach, jeśli to możliwe. Boża troska jest obecna w moim życiu. Zrób to z wiarą. Moment modlitwy, pierwsza modlitwa. Teraz pomódlmy się razem. Jeśli możesz, powtarzaj za mną z słowami swojego serca. Panie, w tym momencie oddaję moje życie, moją rodzinę i moje drogi w Twoje ręce. Niech Twoja troska, Panie, otoczy mnie teraz. Niech Ty mnie uwolnisz od wszelkiego zła, od trudności, od wszelkich więzów lęku, smutku, depresji i chorób. Niech Twoja pokój otoczy mnie. Amen. Czytanie Psalmu 91, druga część. Tylko oczami swoimi będziesz patrzył i ujrzysz odpłatę dla bezbożnych, bo powiedziałeś: Pan jest moim schronieniem.
Uczyniłeś Najwyższego swoją twierdzą. Żadne zło cię nie spotka. Żadna plaga nie zbliży się do twojego namiotu, bo On rozkaże swoim aniołom, aby cię strzegli na wszystkich twoich drogach. Będą cię podtrzymywać na swoich rękach, abyś nie natknął się na kamień. Podeszwiujesz lwa i aspida, podejmiesz stopami lwa i węża. Refleksja. Bóg obiecuje, że będzie z tobą w każdej sytuacji życia, prowadząc cię, chroniąc i uwalniając od zła. Ufaj temu mocy. Moment modlitwy, druga modlitwa. Panie, w tym momencie wołam o Twoje wybawienie. Ufamy Tobie. Strzeż mnie, chroń i przykryj swoją obecnością. Niech Twoi aniołowie będą ze mną. Niech żadna plaga mnie nie dotknie, a ja będę uwolniony od wszelkich trudności. W imię Jezusa. Amen. Czytanie Psalmu 91, trzecia część. Ponieważ ukochał mnie, wybawię go, osłonię go, bo poznał moje imię. Będzie